Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Zajmiemy się wykresami Bitcoina i Ethereum. Mamy weekend. Wczoraj giełda nieco odbiła, ciekawe. Bitcoin wciąż oscyluje wokół 69 tysięcy. Subskrybujcie, lajkujcie i włączcie powiadomienia. Moim zdaniem, jeśli chcą obniżyć cenę BTC, kupię taniej dla zysku. Kupno teraz jest ryzykowne, bo handlowałem od 16 tysięcy w górę. Przy 69 tysięcy jestem ostrożny, sprawdzimy analizę techniczną. Szukam raczej altcoinów, które wystrzelą po wzroście BTC. Pamiętajmy, ETF-y kupują dużo BTC, ale nie w weekend. Jeśli będzie presja zakupowa w weekend, to właśnie w ten weekend. Za 4 dni mamy też wybory. Wiele wiadomości makro może mocno wpłynąć na zmienność rynku. Chcę jakichś złych wieści, czegoś, co stworzy okazję. Nie chcę, żeby rynkowi stało się coś złego. Ostrożnie, ale spadek bitcoina do 62 to mój cel zakupowy. Przejdźmy teraz do analizy technicznej bitcoina. Patrząc na wykresy, widzimy, że rynek jest dość płaski. Akcje tech nieco w górę, MCRT i Tesla w dół. W wiele z nich zainwestowałem ja lub Crypto Guru Ventures. Przy Bitcoinie musisz sam zrobić własne rozeznanie. Pamiętajcie, to nie są porady finansowe. To mój portfel. Pokazuję wam, jak handluję. Możesz użyć tych info do nauki i obserwacji moich działań. Nie chcę, żebyś kopiował moje transakcje. Nie chcę, żebyś robił cokolwiek, co mówię. Chcę, żebyś podejmował własne decyzje. Duża formacja kubka z uchem. Naucz się tego, weź kursy, zrozum analizę techniczną, naucz się handlu i tego, co robię. Flaga byka. Nie chcę, żebyś mnie kopiował. Chcę, żebyś się ode mnie uczył. Wykupienie stochastyczne. O tym właśnie mówię, o niebezpieczeństwie. Wykupienie stochastyczne. Na przykład, wcześniej stochastyk był tak wykupiony. Jak oddalę, zobaczysz to wyraźnie. Zobaczmy, czy dam radę. Było tutaj. To hossa z 2021 roku. Patrz, stochastyk był wykupiony przez dłuższy czas. Ale to był pierwszy szczyt przed dużym spadkiem. Drugi nie był już tak korzystny. Gdy stochastyk dotknął, mieliśmy podwójny szczyt, więc potem wzrosło. Tu widać, co się stało, gdy w 2021 doszliśmy do 69K. Wolumen większy, ale jesteśmy nad flagą byka. Wyrwaliśmy się i jesteśmy nad opadającym, rozszerzającym się klinem.
Ciekawe, że jesteśmy nad dwiema bardzo byczymi formacjami. Przejdźmy do wykresu tygodniowego, potem dziennego. Na dziennym widać, że jesteśmy w rosnącym klinie, tu jestem ostrożny. To ten rosnący klin, o którym mówię. One budują napięcie w ten sposób, a potem się załamują. Obserwuję ten klin zwłaszcza przed weekendem, gdy ETF-y są zamknięte. Gdy cena jest pod EMA, to dobry moment na zakup. Widzisz, każde zejście pod średnią to była okazja do kupna. Jeśli śledzisz moje filmy, kupiłem tu pod EMA tą niebieską linią. Rozumiesz, o co mi chodzi? Chcę to złapać. Muszę kupić tanio, by sprzedać drogo, nie kupować drogo. A potem próbować, wiesz, o co mi chodzi? Tutaj przyjmuję postawę defensywną. 62 to poziom, gdzie mam 10-20 bitcoinów long, ryzykując 1000 dolarów na BTC, by zyskać 42 tysiące dolarów, celując we flagę byka i formację kubka z uchem na 10 4 tysiące dolarów. Stawiam pieniądze tam, gdzie mówię. To faktycznie konto 727, 10,4 bitcoina. Tutaj widać 690, 669, 648. Mam pozycję long 20 bitcoinów po 62K. Moje poprzednie transakcje na bitcoinie były trafne. Nie widać całej historii, ale jeśli oglądałeś moje filmy, widziałeś. Kupiłem po 52K, sprzedałem po 62K, kupiłem po 59K. Widzisz, sprzedałem wyżej niż obecny kurs. Mam te 20 bitcoinów long i jestem prawie cały w gotówce. Trzymam tylko MCRT 92K. Kupiłem 104 miliony na wolnym rynku. Mam wszystkie tokeny z inwestycji seed, reszta to gotówka. To konto 700K, 727K, było 150K, jeśli śledzisz moje filmy, co moim zdaniem może wzrosnąć dziesięciokrotnie. Bitcoin chce złapać ten duży handel przy 62. Po mocnym spadku świat poszedł do 12 dolarów w marcu. Jeśli pamiętasz World to Token OpenAI, token Sama Altmana, założyciela OpenAI. Wolumen rośnie, ale stochastyka spada. Najlepszy czas kupna to 1,30. Widzisz, wzrósł z 22 do 60 dolarów w marcu. Kupiliśmy po 1 dolar, poszło do 12 dolarów, sprzedałem w marcu. Pamiętasz moje filmy? 1,30 dolar. Wolumen rośnie? Ciekawe. Stochastyka spada, widać duże spadki altcoinów. Przy 1,30 dolar chcę mocnej paniki, żeby kupić 1,50. To też dobry poziom do kupna. Jest już wyprzedany. Za każdym razem, gdy był wyprzedany, to było dno. Widzisz dół na stochastyce. Jak uczę w kursie, gdy wyprzedany, to było dno, widzisz.
Tu też. Wyprzedanie to dno. Wykupienie szczyt, wyprzedanie dno. Okej, postawiłem po 1,50 i 1,30 dolara, a to może wzrosnąć dziesięciokrotnie. Chcę w to zainwestować sporo kasy, ma dużego sponsora, założyciela OpenAI, więc chcę kupić po 1,50 dolara. To jest spot, tak? Sprawdzam, czy to nie futures. 1,50 dolara spot, nie futures. Chcę zainwestować 50 tysięcy. Może 33 dla ekipy, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 33 dolara po 1,50 to będzie 50 tysięcy. Następny cel to 1,35 dolara. Chcę kupić kolejne 50 tysięcy po 1,35 dolara. Mam zlecenie na 100 tysięcy dolarów w World po 1,35 i 1,50. Mam World po 5,60 dolara. Już miałem World po 1,35 dolara. Anulujmy to zlecenie, które tam ustawiłem, to jest 100 tysięcy w Doge. Mam po 14,30, Doge też może szaleć. Może dojść do 75 centów. Teraz jest po 14 centów. Kupiliśmy. Kupujemy po 8 centów zaledwie kilka tygodni temu. Właściwie kilka miesięcy temu. 8 października było 8 centów. Więc nie tak dawno, 20-12 dni temu, mieliśmy duży wzrost i sprzedałem, jeśli śledzisz moje filmy. Zobaczmy, czy widać Doge. Ale to może gdzieś tu kupiłem, a tu sprzedałem. Ja kupiłem za dolara 12 centów, sprzedałem za 16 centów. I teraz jesteśmy mniej więcej tam. Jeśli śledziłeś poprzednie filmy, Bit musi naprawić historię transakcji. Dobra, spójrzmy na dane techniczne. 13 centów to miejsce, gdzie mam ustawioną transakcję. Jeśli spadnie do dna tego kanału, tak, 13 centów. Widzisz ten kanał? Ale główne wsparcie Doge jest tu, 8 centów. Pamiętaj, to główne wsparcie dla Doge. Powiedziałbym, że 10 centów stało się silne, wiele dotknięć. Więc na Doge kupmy 100 tysięcy 13 centów. Weźmy 50 tysięcy. Tak więc 13 centów 50 tysięcy i przy 10 centach 100 tysięcy. 100 tysięcy nie. Idźmy 50 tysięcy. Nigdy nie ryzykuj więcej niż 3% kapitału na transakcję. Moje konto to 727. Przy 10% ryzyku mogę zaryzykować 72K na transakcję. Przy 3%, co jest bezpieczne i chroni kapitał, numer 1. Ryzykując 3% to 21K, więc mogę robić transakcję 21. Będę bardziej agresywny, bo jestem świetnym traderem. Jeśli śledzisz mnie, to moje długie pozycje na Bitcoinie i Doge oraz zakupy Unii.
13, 10 dolarów, 35 dolarów, 50 Uniswap, 5 dolarów 60, pięknie. Zysk jest przy kupnie, nie sprzedaży. Jest 111 osób online. Możesz z nimi pogadać. Ucz się od moich najlepszych uczniów. Admini tutaj handlują od dawna. Ucz się od każdego, ale zawsze rób własne transakcje. Róbcie własne analizy, ale uczcie się od siebie nawzajem. Uczcie się na błędach, jak ten gość. Niezłe, dobre transakcje. Bez dużej dźwigni konto tego gościa 12K, nieźle. 395 dolarów, dobra robota wszyscy. Uczcie się dalej, handlujcie razem. Linki są pod filmem. Kursy, bonus 60K na Bybit. To główna giełda. Handluję tam, gdy spełnisz warunki. CoinW daje bonus, James Crypto Guru dla kursów i dla Telegramu. Możesz zobaczyć moich uczniów opinie. Holly Davidson. Z 2K zrobiłam 8K, kupuję dom za 2 milion. Spowoduję Pantakana Willa 500K. Zainwestowałem 30K, zarobiłem 4 milion. Szwed kupił Ferrari. Tysiące komentarzy o zyskach. Ucz się ode mnie i od nich. Dostatek dla wszystkich. Kocham Was, miłego dnia, do jutra.